Cześć, zaglądamy do tego, co działo się we wtorek w ramach rozgrywek futbolowej Ligi Szóstek. Zaczynamy od hitów dnia, które wczoraj zapowiadaliśmy dosyć szumnie. Przed nami pierwszy mecz FC Kalinex Wilanowa, zakończony zwycięstwem tych drugich 3-2.
Cztery hity zapowiadaliśmy, dwa z nich były zacięte, dwa można powiedzieć, że kończyły się wysokimi wygranami. Akurat mecz Kalinexu z Wilanową to było jedno z tych zaciętych spotkań. Co ciekawe, wszystkie bramki padły w pierwszej połowie i Wilanowa wygrała 3-2. Co ciekawe, też drugi mecz tej ligi zakończył się takim samym wynikiem, o tym powiemy sobie za chwilę. Natomiast no, FCC Wilanowa umacnia się na pozycji lidera. To było dla niej bardzo istotne starcie, natomiast Kalinex, jeśli myślał jeszcze o włączeniu się do walki o medale, no to na ten moment troszkę od tej walki się oddalił. Jeszcze ten dystans nie jest zbyt duży, no ale 4 punkty można było zmniejszyć do jednego oczka, więc Kalinex raczej o medale nie powalczy, a no efektem takiej dyspozycja po prostu kiepska jest Kalinexu w ostatnich 5 spotkaniach, 4 porażki, no i to powoduje, że w takiej formie raczej ciężko walczy o medale. Natomiast Wilanowa może ostatnio miała pewną zadyszkę, bo porażka i remis, natomiast ogólnie 3 zwycięstwa w 5 ostatnich spotkaniach i pozycja lidera.
Tak jest, nie ma lipy, miało sprawić kłopoty Geozenitowi, troszeczkę tych kłopotów rzeczywiście było, ale ostatecznie Grzegorz Grzesiak 4 bramki, Geozenit wygrywa 6-2.
Różnicą 4 bramek wygrał Geozenit, różnicą 4 bramek też wygrała Perła Kraków, czyli dwa te hitowe starcia, które liczyliśmy, że dostarczą wielu emocji w Lidze D1. Ostatecznie skończyły się wysokimi, względnie wygranymi faworytów. No i cóż, Perła Kraków i Geozenit w tym momencie, no Geozenit już wiadomo, tak, że miejsce w strefie medalowej, natomiast Perła dzięki tej wygranej odskoczyła od Hitachi, nie dała się Hitachi wyprzedzić, no i też nie dała się dogonić Coca Juniors i wyprzedziła w tabeli Ready for Us.
Ostatnio w znakomitej formie znajdują się też zawodnicy Black Label. No i mieli okazję do przedłużenia swojej serii, to im się udało. Remis 4-4 z Heinekenem, ale nie było tak łatwo z rywalem wczorajszym.
Bardzo ciekawe spotkanie. Heineken przystępował do meczu z 4 zwycięstwami z rzędu, natomiast Black Label też było w formie. Przerwana została seria zwycięska Heinekena. O tym zadecydował gol w 49 minucie. Zresztą końcówka była emocjonująca, bo też na 2 minuty przed końcem dopiero Heineken wyszedł na prowadzenie. Natomiast Heineken kontynuuje inną serię, czyli serię meczów na styku, bo ostatnie 4 spotkania wygrywał różnicą jednego gola, teraz remis, więc kolejny mecz Emocjonujący kolejny mecz na styku, zakończony różnicą teraz no, mniejszą niż jeden gol nawet.
Sea Sharks próbowało wczoraj przerwać swoją fatalną passę porażek. Rywalizowali z wolnymi strzelcami, no ale punktów nie udało się zdobyć. Porażka 2-3.
Tak, to było ważne spotkanie w kontekście walki o utrzymanie. CA Sharks pozostają z dorobkiem 6 punktów, no i wolni strzelcy przybliżyli się do pozostania na drugim szczeblu, wyprzedzili w tabeli Oświecenia Team, no i wydostali się ze strefy spadkowej.
NZS UEK również poniósł porażkę, tym razem z Virtusem Logistics 3-5 i po dwóch porażkach, po dwóch zwycięstwach oczywiście, przyszedł czas na kolejną porażkę, już szóstą w tym sezonie.
Tutaj z kolei Virtus Logistics wydostał się ze strefy spadkowej, no i on ma serię 3 zwycięstw z rzędu. Ta seria pozwoliła nie tylko pozwoliła odrobić jeszcze stratę za walkover, no i teraz z dorobkiem 7 punktów Virtus ma punkt przewagi nad Składem i 3 punkty przewagi nad Menukatem.
Wczorajszy wieczór to również bardzo ważne starcie dla Amadeusa, który mógł sobie zapewnić udział w rundzie mistrzowskiej. Ostatecznie ta sztuka im się nie udała, bo przegrali z Flamingo 6-4.
Mogli już wczoraj tak naprawdę stracić szansę na grupę mistrzowską, gdyby Augustyn pokonał Awewę. Ostatecznie Augustyn zremisował z Awewą 5-5, więc Amadeus wiedział, że Augustyn ich nie wyprzedzi, natomiast może ich wyprzedzić jeszcze Rodzina Królewska, więc to spotkanie przegrane wczorajsze może mieć spore konsekwencje dla drużyny Pawła Tryki. No a Flamingo dzięki tej wygranej wskoczyło na drugie miejsce w tabeli i do matchdaya traci tylko 3 oczka.
Tak jest, szybciutko zaglądamy sobie na pozytywne serie i negatywne później. Na początek Black Label, szósty mecz bez porażki. Forsenal, ósmy mecz bez porażki dzięki zwycięstwu 9-3 z Rafisem B. Wściekłe Psy, piąty mecz bez porażki, 3-3 z Dzikami. I Armagedon JLB również podtrzymał swoją bardzo pozytywną serię, bo czwarty mecz bez porażki, 5-0 z Kraków Wild Dogs. Co wśród tych nieco bardziej negatywnych?
No, warto odnotować przełamanie powrotu żywych trupów. Pierwsza wygrana po 6 porażkach. Wczoraj powrót żywych trupów wygrał z Januszami 5-2, więc tutaj oni akurat mieli powody do radości. Natomiast no, inne zespoły, które wskazywaliśmy jako w zapowiedzi, te zespoły, które będą szukać przełamania, no to tego przełamania nie znalazły niestety. Takie zespoły jak Kraków Wild Dogs, Sharks, Rafis B, Intense czy Janusze Futbolu wspomniani dopisali kolejne mecze przegrane niestety, także życzymy powodzenia w kolejnych spotkaniach. Mamy nadzieję na rychłe przełamanie tych zespołów.
Wczoraj swoje jubileusze obchodziło trzech zawodników. Setny występ w FLS-ie zaliczyli Damian Wieczorek z Cafaro, Jacek Górka z KS Augustyn i Michał Bęben z Virtusu Logistics. Serdecznie gratulujemy i przechodzimy sobie do ciekawostek, które przygotowaliśmy, jeśli chodzi o wczorajszy dzień. Co tam mamy ciekawego?
Trzecia dwucyfrówka Red Bulls w sezonie. Wczoraj Red Bullsi wygrali wysoko swoje spotkanie, natomiast trzecia Red Bullsu, natomiast pierwsza Cafaro, czyli te zespoły, które walczą o medale, wczoraj pewnie wygrywały. Cafaro wygrało 10-2 z Wybrzeżem Klatki Schodowej. Coca Juniors wczoraj też wysokie zwycięstwo, pierwsza dwucyfrówka od 8 listopada 2017 roku. No i jeszcze negatywna taka ciekawostka. Drugi mecz z rzędu bez strzelonego gola dla Kraków Wild Dogs. No i jeszcze chciałem wspomnieć o tym Heinekenie, tak, bo mówiłem o piątym meczu z rzędu na styku, natomiast ogólnie, jeśli licząc wszystkie mecze w całym sezonie, to Heineken meczów na styku rozegrał tylko dwa mecze były nie na styku z tych, które rozegrał, więc naprawdę warto na mecze Heinekena przychodzić, no bo są bardzo emocjonujące. 8 meczów na styku w tym sezonie. Raz różnicą dwóch goli się skończyło, raz był wyższy wynik. Natomiast tak, no to wszystko jedna bramka albo remis, więc no, fajny sezon dla Heinekena.
Tak jest. Dziękujemy. To wszystko, co wydarzyło się wczoraj. No i do usłyszenia, do zobaczenia ponownie.
Do zobaczenia.